Witajcie, Paweł Domański, to czwartkowy R S News i najważniejsze informacje Radia Szczecin. Władze Szczecina chcą ścigać kierowców z zagranicy, którzy nie płacą za parking. W ciągu ostatnich pięciu lat biletu strefy płatnego parkowania nie miało dziennie około czterdziestu kierowców na obcych tablicach rejestracyjnych. Teraz miasto zapowiada próby odzyskania tych pieniędzy, a chodzi o prawie cztery miliony złotych. Urzędnicy próbują ustalić dane właścicieli pojazdów zarejestrowanych na terenie Unii, w szczególności w Niemczech. To ma być przetarcie szlaku, które pokaże, jakie są główne problemy w tej sprawie. Znęcał się nad psem ze szczególnym okrucieństwem. Młodemu mężczyźnie ze Szczecina grozi pięć lat więzienia. Zwierzę zostało znalezione martwe na śmietniku przy ulicy Żółkiewskiego. Pies był zakrwawiony. Widać było, że ktoś się nad nim znęcał. Miał mieć rozcięty bok, zaszyty sznurówką. Patryk M. usłyszał zarzut znęcania się nad psem ze szczególnym okrucieństwem. Komendant policji będzie wnioskował o tymczasowy areszt dla podejrzanego. Zaginione ponad pół wieku temu barokowe rzeźby odnalezione w dawnej plebanii kościoła w Jesionowie na południu regionu. Pomniki przedstawiają anioły i Jezusa Chrystusa. Policjanci znaleźli je na strychu w skrytce. Rzeźby pochodzą z osiemnastego wieku. Policja wciąż szuka kilku innych zabytków, między innymi obrazu olejnego przedstawiającego scenę ukrzyżowania oraz ostatniej wieczerzy. Po raz trzynasty bieg na orientację w Szczecinie w tym roku nie odbył się w lesie czy w parku, a w Urzędzie Miasta. Organizatorzy podkreślali, że miejsce nie jest przypadkowe, bo załatwiając różne sprawy w magistracie można się często w nim pogubić. Na starcie biegu stanęło ponad dwustu uczestników. W tym R S News to już wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam jutro o tej samej porze. Pamiętajcie, żeby zaglądać na radio szczecin kropka p l i oczywiście słuchajcie nas na naszej antenie.